Siem, siemaneczko, z tej strony Mixer pięć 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 i jesteśmy w drugim odcinku z serii Zagrajmy w Super Soviet Flash. Oczywiście jesteśmy tam, gdzie skończyliśmy. W poprzednim odcinku nie było słów. To nie moja wina, tylko pewnej mm, bardzo znanej wam firmy od kamer. W sensie programu do nagrywania. Pewnie jest też taka firma. Proszę nie idź w jego stronę, tym razem. No, wstań, dzięki. I idziemy dalej. Wątpię, że w tym odcinku przejdziemy zamek, ponieważ jestem lama. Z tym się przyznaję. Mówiłem coś, że jestem lama? No to wiedzcie, że jestem lama. O! Ci są... No, straszne rzeczy. Nas tną tutaj. Chcą zabić i pociąć. No i mówiłem, że nie, raczej nie damy rady przejść tym razem tego. Ale szło dużo lepiej niż ostatnio. Z tym trzeba przyznać. Pewnie zastanawiacie się, czemu przechodzę po raz kolejny pierwszy poziom. Proste. Bardzo. Darmowe życia. Ja zawsze t-, tą metodę wykorzystuję. Raz dzięki graniu w tę grę i używaniu tej metody udało mi się nawet zdobyć raz ponad sto żyć. Tam to miejsce raczej znacie z pierwszego odcinka. Trik, o którym pisałem, że nigdy mi się go nie uda przejść, było takie podskoczenie i zjedzenie złego niedźwiedzia, bo Boris to jest dobry niedźwiedź, w sensie Borys, nie Boris. Tu są oczywiście grubi Amerykanie w podkoszulkach. Małysz. Bliat, właśnie! Tak się zazwyczaj, tak zazwyczaj w sumie tracę Borysa z piraniami. No z tą rybą, co była przed chwilą po lewej. Kutafon antyradziecki. Chyba będę musiał nagrywać ten filmik jeszcze raz, ale to tylko teoria. Nienawidzę tej gry.
Moment save'u jest nierealistyczny. Fajne wąsy, też takie chcę. Punkty mi dawaj. Ty się nazywałeś... Pamiętam, kiedyś byłem w edytorze map. On był Chuck? Tak, ten w kasku to chyba Chuck. W tym odcinku słychać mnie, nie słychać muzyki z gry. A w poprzednim było słychać grę, ale nie było słychać mnie. Taki paradoks. Niet! Niet! Pewnie zastanawiacie się, czemu przegrałem. Może to widzieliście, może nie. Bateria mi się wyładowała. Gram na laptopie. Podłączone i jestem nubem youtuberem. Sprawdzę jeszcze... He? No, ładuje się. No to... Poczekajcie chwilę. Czy nie tak? A i nie chciałem przechodzić, ale dobra. Spróbujemy przejść go na chama. Wiem, że mi się nie uda. Tak się to przechodzi. Dziwne miejsce. Jakieś Pireneje. Spadnę. W tym miejscu bardzo lubię spadać. To można się domyślić. Mam cięcie? Nie, myślałem, że mam cięcie. Ogólnie mm, widać było, że na poprzednim odcinku, że do kogoś piszę. Piszcie w komentarzach, to w następnym odcinku dam wam link. Albo nie, nie będę promował konkurencji. Ale nie, no, uprzejmość by nakazywała. Kocham tę grę. Zbiera się w niej wódkę, jest się komunistą. To jest... Ta gra jest mo... symulatorem mnie trochę. <laughs> Za jakieś dziesięć lat mnie.
Mówiłem, że nienawidzę tego misia. Czasami. Mówiłem, że nienawidzę funkcji zapisu. Nie, tak, nie kocham, nie kocham tej gry. Bo mi się Borys i życia nie zapisały. Niby się taki checkpoint zrobił, ale gunwo to prawda. Tak wygląda K O. Tyle powiem. Chyba więcej w tym odcinku spędzę na nie tym, co trzeba poziomie. Ale jak to mawia nie jedna osoba, I love Bandicam. Bo i tak sobie robię, re-, i tak mogę mu powiedzieć, czym nagrywam, bo zresztą tutaj widać. Tu, gdzieś tutaj nad tym gościem w berecie, grzybkiem. Nie kocham tej gry. Wiecie co, ja to chyba na cięciu zrobię. I widzowie, jesteśmy po cięciu, zaczynamy następny poziom. Borys wysoko skacze. Nie, hu. Nie kocham Borysa. Albo on mnie nie kochał tak jak było na odcinku, albo ja go. Wszyscy piszą w komentarzach facepalm. Nie chcecie wiedzieć, co zrobiłem. Ogólnie, gdybym tego nie zrobił, bym miał Borysa, czyli do jedno życie więcej, albo bym wpadł do kwasu. Nie lubię tych dziabągów. One są nieśmiertelne. Hmm. Nienawidzę tutaj. Ja tu zawsze spadam. No. Myślałem, że znowu laga miałem. A więc moi widzowie, wiem, że dzisiaj, że poprzednio było mniej, ale mam i tak tylko minutę, y, używania Bandicama, więc no zamyśl, zaciąłem się znowu. No. To byłoby dzisiaj na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Czerwony guzik subskrypcji, pamiętajcie. Czerwony jak Gwiazda Czerwona i armia. No i no. Byłem Mixer pięć pięć pięć.